Witajcie, z tej strony y, Łukasz i dzisiaj pokażę Wam moje rzeczy, które zbudowałam niedawno w domu z klocków COBI. Pier, y, pierwsze pokazuję. To jest mój czołg, kt- na którym najbardziej się napracowałem. Ma tu oczywiście zamykane włazy, jak to, y, y, jak to na czołg tutaj, hop, może mogą mu się zamykać. Są z przo- jest z przodu taki klocek, żeby wyglądało to jak najlepiej. Z tyłu, o, już pokazuję. E, Mo- można wepchać ile się chce ludzików, oczywiście. E, Jest kilof tutaj, żeby się wykopać. I ogółem czołg e, przypomina bardzo czołg z pierwszej wojny światowej Mark pięć. Jeździ nawet gładko. Jest e, ten czołg zbudowany z kilku innych czołgów, ale oczywiście nie tylko ten czołg. Y, Jest on zbudowany z niemieckiego niszczyciela czołgów i z dwóch panter powstańczych. Na razie się ładnie przedstawię, no i to na razie ten jedyny, y, ostatni czołg i przechodzimy do następnej rzeczy.